Kolejny tydzień otwierania skrzynek przede mną, a przed wami kolejna szansa na zgarnięcie fajnego skinka od suchego. W tym tygodniu mam dla was A W P Mortis po ciężkich walkach z kolekcji Clutch. Oczywiście jedyne co trzeba zrobić, zostawić łapę w górę, zostawić suba z dzwonkiem i zostawić komentarz dowolnej treści. Zostawcie też w opisach swoich kanałów swoje trade linki, żebym mógł podesłać skina do zwycięzcy. Powodzenia! Najgrubszy suchy w mieście wita was serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj kolejne pięć kluczy, kolejne pięć skrzynek. Kiedy to się skończy? Nie wiem, ale to też zależy wiele od was, bo jeśli nie zostawicie tutaj masy łapek w górę pod tym filmem i jakiegoś fajnego komentarza, no to nie będę miał motywacji, żeby to robić każdego dnia. Także zostaw ziomeczku łapę, zostaw komentarz, co tobie udało się wydropić ze skrzynki C S dwadzieścia, bo mi, mój drogi przyjacielu, kiedyś udało się wydropić z niej kosę. E, tutaj mamy klasyczne noże i udało mi się wydropić klasyczny nóż Factory New Fade, który no był w pewnym momencie warty trzy tysiące czterysta złotych. Także naprawdę piękny strzał. Nie pogardziłbym absolutnie dzisiaj powtóreczką z tego, co wtedy się wydarzyło. Jeśli ciekawi Cię, jak wydropiłem tą kosę, to znajdziesz film na moim kanale. To był jeden też z pierwszych filmów, kiedy wydropiłem kosę. Odszukaj sobie, naprawdę <laughs> fajny, fajny, śmieszny film, bo wtedy kupiłem, pamiętam, jedną skrzyneczkę, jeden klucz tak z głupa. Gdzieś w ogóle w nocy sobie grałem i otworzyłem, pach! I taki piękny strzał. No ale jak już wiecie, ja obecnie noża nie posiadam, gdyż sprzedałem moją ostatnią kasę, pieniążki zainwestowałem, też od-, odsyłam Was do odcinka o inwestycjach. No ale trzeba odzyskać, trzeba odzyskać to, co utracone, także mam nadzieję, że może dzisiaj przełamiemy tą niemoc. Yy, możesz mi pomóc, ziomeczku, jeśli zostawisz oczywiście łapkę w górę. Wiem, że się powtarzam, ale dlaczegoż bym miał tego nie robić. Yy, pięć skrzynek, lecimy z pierwszą, moi drodzy. C S dwadzieścia. Coś tam różowego nam mignęło, a my mamy dwie bereciki w StatTraku. O kurczę, one są takie proste, pamiętam, że one nic na sobie wiele nie miały. zero dwadzieścia siedem, dobra. No ale StatTrak to StatTrak, do kontraktów się przyda. Druga skrzyneczka. No i leci. Różowe się pokazują, ale tylko się pokazują i uciekają niestety. E, tutaj też słabiutko.
Trzecia skrzyneczka. Ja bym chętnie przygarnął M P dziewięć Hydrę w StatTraku, fajna. A W P też bardzo chętnie bym sobie przygarnął. Famasa miałem, ale jak na początku mi się podobał, tak teraz tak średnio już mi się podoba, szczerze mówiąc. No ale póki co mamy Skara. Piękna sprawa, Skar. Lekkie zużycie, okej. Dwie skrzyneczki do końca, moi drodzy, słabo to wygląda dzisiaj, słabo. Przelatują nam różowe, tylko dwa, dwa razy przeleciały. Trzeci raz przeleciał różowy. I mamy, no dobra, <laughs> mamy chociaż fioletowego agenta zero dwadzieścia dziewięć, więc słaby, no, słaba jakość. No ale dobrze, no jest fioletowy. Jak to śpiewała Sylwia Grzeszczak, cieszmy się z małych rzeczy. Ostatnia skrzyneczka, moi drodzy, dzisiejszego dnia. No, znowu przeleciał auk różowy. A my mamy fioletowego Inferno. A, też słabej jakości. No, ale dobra, dwa fioletowe. Tragedii yy, nie ma, chociaż za bardzo cieszyć się nie ma z czego. Yy, także, mój drogi przyjacielu, jeśli chcesz mi yy, sprawić trochę radości, pocieszyć mnie po tym dzisiejszym openingu, zostaw łapę, zostaw suba z dzwonkiem i napisz w komentarzu, co tobie się udało wydropić fajnego z tej skrzynki. No i oczywiście zapraszam Was na live z cyklu Skiny Grajo, tam rozdajemy skiny dla widzów, dla graczy i dla donatorów, także warto tam być, bo na każdym live'ie masa skinów leci dla wszystkich, więc zapraszam już dzisiaj. E, subika też zostaw, żebyś nie przegapił naszych fajnych rzeczy, które robimy na tym kanale. A za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję, widzimy się w kolejnym materiale. Elo!